W piątek o czternastej w Parku Jordanowskim zrobiło się tłoczno. Mimo zimna, a nawet padającego śniegu, na starcie Rajdu Niepodległości stawiło się kilkadziesiąt zespołów gotowych do zmierzenia się z przygotowanymi przez organizatorów zadaniami. Sygnałem rozpoczęcia zabawy był wystrzał z napoleońskich muszkietów.
Jestem wdzięczny tutaj wszystkim osobom, które w tym wolnym czasie, mamy dzisiaj dzień wolny, przychodzą, wspólnie spędzamy czas, są dodatkowe atrakcje, będą puszczane balony, balony z lisikiem w świat, za to też będzie dodatkowa nagroda, są dodatkowe punkty, mamy punkt taki indiański, który się mieści w Sokolni. Pan będzie opowiadał o takim pół Indianinie, pół, pół Polaku Sato Oko. Mam nadzieję, że nie, że nie, że nie jak powiedzieć, przekręciłem imienia tego, tego Indianina, który, który pół, praktycznie całe życie spędził w Polsce. Urodził się w Kanadzie, a całe życie spędził w Polsce, pomagał Polakom, bił się, można powiedzieć, podczas drugiej wojny światowej po stronie polskiej.
A to nie jedyna wyjątkowa postać, o której mogli dowiedzieć się uczestnicy rajdu. Każda drużyna wybierała dla siebie quest. To projekt Kościerskiego Oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, finansowany ze środków Muzeum Historii Polski oraz Gminy Miejskiej Kościerzyna.
Quest to jest taka forma gry terenowej e, i po prostu można, e, czytając wskazówki, e, pójść pewnym szlakiem wytyczonym. My mamy akurat takie dwa szlaki. To jest quest jeden, e, dzięki któremu poznamy bohaterów kościerskich, a drugi, dzięki któremu poznamy ważne wydarzenia dla Kościerzyny. One się trochę przeplatają, szlak również. I właśnie dzięki wskazówkom, jak się dokładnie czyta rymowanki i odgadnie pewne, pewne hasła, no to można dotrzeć do celu i wiele ciekawych rzeczy się dowiedzieć.
Przygotowaniem questów zajęli się uczniowie Kościerskiego Gimnazjum numer trzy oraz harcerze z ósmej drużyny Powsinogi. To oni wybrali, jakie postaci oraz jakie wydarzenia znalazły się na trasie rajdu. W organizację zabawy tradycyjnie włączyło się Kurkowe Bractwo Strzeleckie.
Jak co roku organizujemy strzelanie dla młodzieży. Jest to jeden z punktów w rajdzie niepodległościowym i młodzież strzela na punkty. Oprócz tego robimy strzelanie o szable starosty, ale to na końcu, jak już będą, jak już skończy się rajd.
Ogólnie w całej imprezie wzięło udział blisko pięćset osób. Wiele drużyn to składy rodzinne. Dla pani Sylwii startowanie w rajdzie to już jedenastolistopadowa tradycja.
Startuję z moją całą rodziną, mężem Leszkiem i dzieciaczkami. Wszyscy się wstydzą, widzę, nie lubią <laughs> telewizji chyba.
A dlaczego Państwo w ogóle postanowili właśnie dzisiaj? Dzisiaj jest wolny dzień. Czy tutaj warto się pokazać?
Nie chodzi o to, czy warto, czy nie warto. Lubimy spędzać czas na świeżym powietrzu i dlatego, a bierzemy udział, w, to jest chyba piąty rajd, w którym bierzemy udział.
Czyli się spodobało. To jest fajna forma spędzania tego dnia.
Tak, ba- bardzo nam się podoba też.
Bardzo nam się podoba, dlatego że można też dowiedzieć się o historii Kościerzyny sporo. No i spędzić czas y, w miłym towarzystwie, oczywiście też z rodziną i na świeżym powietrzu. I to jest najważniejsze dla nas.
A jak szło w ostatnich rajdach? Bo rozumiem, że doświadczenie jest duże.
Nie wiem, czy duże, no gdzieś tam y, po środku zawsze zajmowaliśmy miejsca.
A jak przygotowania? Jak się Państwo przygotowywali do tego dzisiejszego wyzwania?
O, o Tomaszu Rogali i on Indianinie trochę poczytaliśmy, bo wiedziałam, że to są takie osoby przewodnie tego rajdu, wi- więc uzyskałam informacje z internetu.
To życzymy powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Po pokonaniu całej trasy, w której nie zabrakło ekstremalnego stanowiska morsów, finał odbył się w Sokolni. Tu na uczestników czekała gorąca grochówka oraz występy artystyczne i pokaz szkolenia psa policyjnego. Organizatorzy podliczyli punkty, a osoby, które ukończyły rajd, otrzymały nagrody. Teraz uczestnicy czekają na karteczki, które przyczepione do wypuszczonych na początku rajdu balonów mają zostać do nich odesłane. Ten konkurs trwa do końca miesiąca. Właściciel kartki, która zostanie odesłana z najdalszego miejsca, wygra nagrodę i to nie byle jaką. Na szczęściarza czeka dron.